No co, witam was kochani bardzo gorąco. Siemanko, cześć, witam z tej strony Exi. To prezentuję wam dzisiaj. No, to jest mój drugi part, witam w moim drugim parcie przede wszystkim. Drugi part, tak jak mówiłem, już będzie, jest, jest już z głosem. No, w takim razie lecimy jak najbardziej do Tuzmer. No, wybaczcie, że mnie przez sekundkę nie było, ale musiałem podłączyć laptopa do ładowania. Lecimy teraz do portu Tuzmer. Lecimy sobie na event, eventową mapkę i kupimy sobie los za jedną S L. No, miejmy nadzieję, że jakiś tam ciekawy los spadnie. Zobaczymy, może nam się poszczęści. Oby. <laughs> No, mm, przede wszystkim zachęcam kochani do subskrypcji mojego kanału. Filmy będę wrzucał dosyć często. Będę wrzucał dłuższe, jeżeli tylko mi na to YouTube pozwoli. Bo moim drugim partem by był już film pół godziny coś z rozwiązywania questa eventowego. Też niestety konto dopiero założyłem niedawno i niestety nie mogłem go wrzucić. Oj, chyba nie to co miałem załączyłem, a co to jest? A, za jajka. Fajne, fajne, fajne. Przedmioty widać, że nawet nie są takie złe. No to zbiorowy, grupowy, zakład jeden C oczywiście akceptujemy. Zastanawiamy się, że gra symulator. Szybko i bezpośrednio mam. Może spróbujemy szczęście. No to lecimy teraz. Życzcie mi powodzenia. No i co teraz?
Zlokalizowanie pewnego potwora ilość pięć. Hop szklankę wina. No co to jest w ogóle? No nie wiem. Hmm? O, a dobre. Mietek żul pojawi się w obrzeża pod złotym kłosem. Piwnica. A to dobre. To gdzie jest to w ogóle? Obrzeża pod złotym kłosem. Teraz sprawdzimy. Zaraz wracam. No to już wiem, gdzie to jest. To jest w Łanach Zbóż. Lecimy tam. Mam nadzieję, że się to pojawi. No, jest tak. Hop szklankę wina. Exi. Mietek żul, dwudziesty piąty level, pojawi się w obrzeża pod złotym kłosem. Piwnica. Czyli to jest um, Łanach Zbóż Torne. Mam nadzieję, że go zdążę bić. No, jakiś pewnie tam gówniany link odleci, ale no cóż, może być. Nie pogniewam. Lecimy. Film mogę nagrać maksymalnie tak do sześciu minut chyba. Nie wiem, zobacz. Ja zaraz wracam. Zobaczymy się na miejscu. No to jestem kochani z powrotem. Jesteśmy już na miejscu. Obrzeża pod złotym kłosem piwnica. Miejmy nadzieję, że nam się Mietek żul pojawi. Nie wiadomo jeszcze za ile. Zobaczymy. Jak się zrespi, to wrócimy. Znaczy może być tak, że jeszcze go ktoś ubił. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. To dla was tak. No już chwilę czekamy. Jak na razie no, nie widać Mietka. Mietek żul pojawi się w obrzeża pod złotym kłosem piwnica. No ale kiedy się pojawi, to nie wiadomo. Mam nadzieję, że jak najszybciej. To powrócę, jak się może zrespi. No ale zaraz wracam. No jak na razie ani słyszę, ani widu. Mam nadzieję, że się to dzisiaj pojawi. Jak na razie nadal cisza. Ja się dowiedziałem, do ilu mogę dodawać filmy, do ilu minut. Wielkości H D mogę na YouTube, na YouTube dodawać piętnaście minut. Mm, dłuższe będę mógł dopiero dodawać, jeżeli coś tam wypełnię, jakieś tam luki z S M S-ami, coś tam, nie wiem, połączenie głosowe, nie wiem, nie wiem, nie wiem o co chodzi w ogóle. Ale dobra, mniejsza o to. Postaram się zrobić tak jak naj, jak najszybciej, żeby nagrywać dłuższe filmy, jeżeli oczywiście będziecie w ogóle chcieli. No to czekamy, czekamy na Mietka. No miejmy nadzieję, że tego Mietka nikt nie ubił, że ja go dam radę ubić. Znaczy dać radę to dam, ale bym go ubił. Jeżeli się nie pojawi, to jeszcze przez jakieś dwadzieścia minut, to polecę sobie kupić torbę za dwa i pół ema.
dwadzieścia jeden miejsc chyba mam, ale się nie mylę, a muszę jakąś kupić. Bo Gonsa nikt nie chce mi tam sprzedać, bo nikt chyba nawet nie ma. No dobra, mniejsza o to. Czekamy na Mietkę, czekamy, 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 czekamy i czekamy, i czekamy. A może mi się uda go plus trzy walnąć? <laughs> Czy jakby dokładny N P C dał. Podróże pod losem, głosem piwnica. No czekam cały czas, no. No dobra. Zaraz wracam, kochani. No dzisiaj to się zrespi. No miejmy nadzieję, że tak. No i mówiłem, że się nie zrespi jeszcze za jakieś piętnaście minut, bo piętnaście minut zostało. I polecę stąd. Ale moim zdaniem to nie ma co czekać w ogóle. Kończymy tego parta na dzisiaj. Mam nadzieję, że się chociaż przez chwilę spodobał. No, jak mówiłem, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, polecania go znajomym, jeżeli chcecie w ogóle. No to zapraszam, zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów poświęconych grze Margonem. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę nagrać również z innych gier, obojętnie jakich. To problem nie jest. Mogę grać również na jakimś innym świecie zwykłym, co tylko chcecie. <laughs> Piszecie mi, co, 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 co chcecie, żebym nagrał, o czym. Że na przykład idę na jakąś elitę albo coś. Czy jak coś tam. Dobra. Piszcie, komentar-, komentujcie, oceniajcie. Cześć, trzymajcie się.